Szósty dzień tygodnia, płonę kurwa jak pochodnia, jest impreza MR znaki, kręcą się tu fajne straki ona robi włosy w i wygląda na dziecioga ale foka osiem lacha będzie podawana lacha Bo jest klimat i wypita obie rachuja jak wa ta jest napita na mój pal, Najpierw kochanie później zwal masz ten dar urwisz o nie brałbym cię nawet na słomie, wstajni u dwójka władka Prójesz się jak kumpla, matka tańczy kurwa jakie pięta, Błyszczy się jej nawet pięta, odjebana jak królewna Dla takich to mam serce z drewna, jest niepewna, chce stać Ja pierdolę kurwę macie, weź nie strugaj tu dziewicy Bo dla ciebie chuj się liczy, szósty dzień tygodnia Ja rozpalony jak pochodnia, na pierdala, od koksu Cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane banę będzie jak faza to sobocie zejdzie Bo dla ciebie chuj się liczy W twojej piczy ja to wiem Otwierasz się jak stary dżem Masz kozaki z u Jesteś kurwa na imprezie Więc się ruchaj ile wlezie Nie pierdol niepotrzebnie Bo mój chuj z mordy cię jedni I zobaczysz cztery węże Do barmana już się pręże Bo mi więcej nie chce lać wypierdala i spać taki chuj Robię gnójki, jestem kurwa biały luz dziewica Chyba analna trujesz się jak Ewa harna Jak sarna popierdalasz po kątach Opierdalasz gały kurwa delik fentom Jesteś suką pierdolniętą Chcesz się jebać na konsoli, DJ też cię wypierdoli Łapy w górę, nogi szeroko, jej cię w perskie oko Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia DJ napierdala od koksu cała biała stala Nosy ujemamy i towarzystwo rozbujemy przejwane będzie jak faza po sobocie zejdzie DJ słuchaj, i salą Niech te kurwy już się palą Bo już kurwa pała drapie A nosek z nudów chrapie no i jest, impre rusza, elo, DJ łapiesz plusa, mam na oku już kocura, na parkiecie sobie hula, kici, kici, chcesz mleczka, to pobujaj mi jajeczka, jestem bezpośredni ziom, wyglądasz jak Sharon Stone. Chce cię brać w kabinie, spuszczać ci się na cukinie, lubisz układ na ich troje, on cię rucha, a ja stoję i ci laskę zapodaję, w 10 sekund kuta staje, impra rusza jak policja. Samo życie a nie fikcja, to tradycja co sobotę, ruchać klać, rozjebać flotę, mam ochotę na powtórki, na biały proch i fajne dziurki, szósty dzień tygodnia, tnie zładycha tu wyciąga, DJ napierdala, od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie jak faza po sobocie zejdzie.